Dzień dobry, Szanowni Państwo. Jest mi niezmiernie miło powitać na copiątkowym spotkaniu poświęconym literaturze. W maju biblioteki polecają biografię. Anna Kamieńska stworzyła pasjonującą biografię niepowtarzalnej osoby, Simona, opowieść o niezwyczajnym życiu Simony Kossak. Bohaterka była córką Jerzego, wnuczką Wojciecha, potomkinią trzech malarzy, wywodzących się z tak zwanych kręgów elit. Jej ciotkami były Maria Pawlikowska-Jasnorzewska i Magdalena Samozwaniec. Wprawdzie nie realizowała się w malarstwie czy w poezji, ale zostawiła po sobie bogatą spuściznę naukową i popularno-naukową. Można by sugerować, że tak jak potomkowie powinna dźwigać sztalugi lub pióro i znane nazwisko. Wybrała jednak inną drogę. Porzuciła świat krakowskiej arystokracji, wybierając karierę naukową. Simona jako profesor nauk leśnych i biolog zamieszkała pośrodku lasu, w starej drewnianej leśniczówce Dziedzińce. Bez prądu, bez bieżącej wody. Całe życie walczyła o dobro Puszczy Białowieskiej, stając się aktywną badaczką i obrończynią przyrody. Autorka wielokrotnie wspomina, że Simona nie była łatwa w pożyciu, zawsze kontrowersyjna, idąca pod prąd. Zaś czułość zachowywała bardziej dla zwierząt niż dla ludzi. Ogromnym plusem są zdjęcia, które ilustrują niekonwencjonalny styl życia. Wzruszający jest fragment o śmierci Simony. Pozwolę sobie przeczytać. O zielonym pogrzebie pisała też prasa. Zielono było wczoraj na niewielkim cmentarzu w Porytem, od mundurów, leśników i pracowników parków narodowych. Zielono od licznych wieńców, jakimi pożegnana została profesor Simona Kossak. Na trumnie leżała róża, ulubiony kwiat jej babki Marii. Białowieżanka obecna na pogrzebie wspominała: Simona Kossak nie chodziła na pogrzeby, ale jak zmarł mój brat, przyszła na wyprowadzenie zwłok. I jakiś czas po pogrzebie zapytała, czy zauważyłam, że jak wynosili zwłoki z domu, to leciał klucz żurawi. To przecież dusza odlatywała, powiedziała. Kiedy chowano Simonę, w niebo wzbił się bocian. To piękna puenta całego jej życia pośród przyrody i zwierząt. Książkę bardzo dobrze się czyta. Biografia nie jest zbyt rozbudowana, natomiast autorka uchwyciła to, co najważniejsze. Niezwykłość bohaterki. Przepiękna opowieść o pasji, miłości i kobiecości, tak odległej od, od narzuconych nam stereotypów i rzeczywistości. Polecam. Dziękuję bardzo za uwagę.